Okej, no to zaczynamy ogląd- y, grać. Dobra, reklama. I od razu nie będzie cięć. Od razu mówię, nie będzie żadnych, bo nie wiem, jak tu robić cięcia.
Dobra, ja
No, jestem. Ja jestem na D trzy.
na D siedem.
Au, au.
Idźmy w dom od razu przy sobie. Czekaj, to dawaj na D, D sześć.
D sześć?
Tutaj nie, D siedem, D siedem, D siedem, taki dom jest i tutaj mamy, możemy mieszkać w sumie. Bo tu jest dużo złota.
O, ja nie mam siekierki, szkoda. Bo... Yy,
Na pole.
czyli lepiej spacji nie dać.
Nie, dobra, mam piję wodę niestety.
Mam troszkę pomidorków. Grzybek. Haj. Jak ty się nazywasz?
Mam pomidory.
Dobra, mam grzybka i pomidorki.
Ja to nikt nie przyjdzie z
Dobra, jestem już... O ja. Dobra, szybko.
Jesteś na, na, na gdzie jesteś?
Jestem na D pięć.
Jestem też.
Jestem tak pod końcówką tego. Fuck, nie bij mnie! Ajajaj. Już. Nie bij mnie. Sorry, ale musiałem się przenieść na... O, creeper! Siema.
Było, było.
Au, au, au.
Szybko chodź.
Ten ziomek mnie bije. Chce... Zabije mnie, no.
Zabijemy, dobra, tutaj. Nie
Dobra, ognisko robimy na szybko. Nie ma. Masz, masz. No nie. <laughs> Chyba, chyba, chyba bardzo szybko zginiemy. Creeper. Dobra, to na szybko muszę zbierać trochę drewno. O, zabiłeś go? Czy on ciebie? Chyba on ciebie, tak? Ojej. Nie, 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 będę miał zrobić ognisko. Pięć kamienia. No. O, no to po mnie, przegram to. Zjem sobie troszkę jeszcze. Dobra, myślę, że może lepiej niech będą te dwie próby.
Dobra, nie, niech on mnie zabije. Muszą być te dwie, dwie próby. Muszą być dwie próby. Ech, no bo na jednym to teraz to bez sensu, no. Dobra. No to play again. Dobra, jestem na A dwa. A dwa. Okej, robię na szybko ognisko. Ognicho. Jestem na A dwa.
Jeden, dwa, bez przesady.
Dobra, no to powoli będę, ja będę tak mniej więcej na C.
Nacisk odkryj to. Nacisk
Ja jestem na C dwa, ziomek. Ty, mi jest tak zimno. No ale ja nie dojdę do E dwa, prędzej zginę. Nie, dobra. Dobra, idę na szybko do C dwa, jestem C dwa. Dobra, jestem C dwa.
Jeden kamień potrzebny.
Dobra, jak coś to za chwilę będę mógł stawiać ognisko.
Kliknij, to jest na C dwa na samym dole, na środku, na dole jest.
Ja, ja za chwilę umrę. Dobra, chodź na końcówkę C dwa, nie wiem. Dobra, próbuję szybko dojść do ciebie. O, creeper, dawaj.
No chodź, chodź, chodź.
Au, au.
Dawaj. Zabijemy chłopa.
Nie, zostawię. Póki co jeszcze nie zostawię. Mam dużo owocków, więc trochę zrobię nasionek. Pierwsze dwa pomidorki i też dwa te sadzonki orange. Dobra, jak coś to od razu zbieraj te te. Dobra, albo nie, może ja będę zbierał, okej?
Naciskamy.
No też mam siekiera, co? Dobra, zbieraj jak coś to kamienia od razu ci mówię.
Jedzenie jest.
Dobra, robi się drugie nasionko, mam już jedno. Dobra, jeszcze sobie zjem jeszcze jedną pomarańczkę.
Ej, to akurat masz go. Ginie. Dobra, go zrobiłem, bo on ginie.
Dobra, no to zabij go. Aha, on, on jest A, on jest A F K. Ale nie niż na cuttingu, ziomuś. On jest A F K. No.
Nie, to się, to było jego. Co on miał to?
Dobra, szybko zostawiam. Ale rozumiesz, że nam to zwalił, zwaliłeś nam wszystkie nasionka. Mamy tylko jedno.
Au. Co najwyżej zostanę sam, bo ja nie mam czym ci bić. Ja nie mam, w sumie mam siekierkę, no ale co ja tam zrobię? W ogóle mi się zbagował. Aha, tak. No, tak, ale mi się cały, cały świat zbagował. Dobra. O, pff. Przypadek kliknąłem dwa razy spację. Ja go odkilę.
Gdzie? Jestem już u ciebie.
Sorry ziomek, ale ja, ja muszę wracać, bo ja, no, jest mi zimno, nie?
Jestem tu obok.
No to się ma. Dobra, dać ci coś do jedzenia?
Nie, ja się jeszcze pomidor jeszcze. Taki plan sobie nasionka.
No.
Masz już nasionka.
Dobra, dołożysz trochę drewna, jak masz? No nie, nasi- nie nasiona się robią, wiesz? No to póki co zbieramy dużo drewna i w ogóle, nie? Bo musimy sobie zrobić kilofy. Fajnie, odcinek już trwa siedem minut. O. Zjem sobie, dobra. Uff, dobra, myślę, że jak będzie dzień, to zbieramy dużo drewna i kamienia. Co o tym myślisz? Nie? No widzę. O. Troszkę sobie pozbieram kamienia i drewna, bo przydałoby się jednak. Okej, mam mikrofon włączony, bo się bałem, że wiesz, że po prostu nic nie będę mówił. Tak śmiesznie wyjdzie. Dobra, ja to chwilę pozbieram, póki mi się jedzenie nie... O, świetnie. Mam coś do jedzenia. Ja mam, ja mam prawie trzydzieści kamienia. Ja mam, ja mam trzydzieści kamienia i prawie, no i sto drewna. Dobra, ale szybko muszę teraz tu chodzić. Dobra, zostawiamy ich, dobra, nie? Dobra. Crafting szybko robię. Ej, robić strzałę czy nie?
Wywaliło mnie, wiesz?
A dobra, to ja zjem sobie szybko coś. Dwa, dwa te, resztę ci zostawić?
W weekend robimy live'a y, Krukerniego może.
Nie, z Krukera nie, nie. Nie, znaczy ja bym w piątek robił live'a z zdobywania dziesięć tysięcy diamentów. Więc wiesz, ej, dać ci coś do jedzenia? Halo, Kapi, dać ci coś do jedzenia?
Nie, bo ja nie żyję teraz, jakby muszę od nowa wejść.
Ha, dobra.
Ja odkąd weszłem Europa dwa, nie wiem.
Tree seeds.
Dobra, jeden.
Ej, to ale... O, dobra, jest y, dzień, dobra, to ja szybko muszę tutaj pozbierać dużo drewna. Ej, może jest drugie ognisko, ognisko koło nas?
Daleko,
Ale u mnie to jesteś na... U mnie to jesteś na C dwa dalej. Siedzisz przy ognisku.
Czekaj, bo się zbugowało.
No ale ty za chwilę umrzesz z głodu.
To mnie zbiegi.
No.
Nie, to jest radioaktywne.
Co? To naprawdę ty jesteś w innym miejscu? Ziomek, nie bierz nam y, jedzenia. Ziomek, jak nam zbierzesz, to będziemy musieli cię zabić. No to szybko, bo ja sam z nim sobie nie poradzę, nie? Dobra, ile jest potrzebne? O! Uuu. Ej. Wiem co, wiem co będziemy robić. Robimy sobie domek, dobra?
Drugą się
Dobra, mam sto drewna, teraz trzydzieści kamienia. I robię sobie kilof, okej?
Jestem C dwa, jestem C dwa, jestem
O, sia- ej, widzisz to? Tu jesteś ty.
C dwa.
<laughs> Ale to, ale to jest klip, to jest to samo.
Nie jestem na
To jest to samo. No zostaw,
Bije mnie, help.
zostaw go top. Okej. Możesz... O, kamień mi się przyda. F. Ile ty miałeś tam kamienia? Trzy. O, dobrze.
Nie, ej, nie bij.
Zostaw. Tu. Muszę go zabić, I must kill. Ale... Nie, on mnie zabije, on nie. On mnie zabije, na bank.
Dobra, po mnie. No, zabił mnie. Dobra, no to nie wiem. Robimy jeszcze jedną próbę? A dawaj, to jeszcze jedna próba na save na szybkość. Ej, to, ale teraz, teraz próbujemy jak najwięcej yy, ten. Dobra, ale posłuchaj, posłuchaj mnie. Robimy bazę z kamienia, okej? I potem robimy dookoła kolce. O, ja, o, ja jestem na G, ja jestem na G siedem. To no słabo. A ja jestem teraz, za chwilę będę na F siedem, to wiesz, no to. Ale przynajmniej mamy crafting i ognisko. O, mam nasionka. Beka. Dostałam od razu, jak zniszczyłem. Ja jestem teraz na F siedem. Dobra, idę na F sześć. F pięć za chwilę. Ej, jest jakiś crafting. Ile tu jest jedzenia? Ja jestem na F sześć, ile tu jest jedzenia? Rozumiesz, że ja już mam... No, za chwilę będę miał prawie dwadzieścia wszystkiego. Dobra, na co chciałeś? Może mogę iść maksymalnie na F trzy. Na F trzy.
F trzy.
Znaczy ja to... Dobra, spotkamy się, bo ja teraz za chwilę będę na F cztery. <gasps> Tu jest domek, ej, dawaj do tego domku. Ja jestem na F cztery. Dobra. Radioaktywna, dobra, to nie.
cztery.
X D Janek? What the... Aha, dobra, chyba jakiś mój ziomek.
cztery, cztery. Coś, coś, ja, ja.
Siema, Creeper. Dobra, i mniej więcej, nie, oddalmy się trochę. Weź to, weź to, weź to. Albo ja wezmę, dobra. Nie, nie weź. I chodź za mną, chodź za mną, Creeper. Za chwilę sobie coś zjem, ale to jest nieistotne. Ej, to jest ten ziomek, pamiętasz go? On był z nami przy ognisku. Nie, nie zabijaj go, nie, nie, zostaw go. Ole, on ma siekierę. Dobra, chodź, uciekamy na G dwa. No Kapi, chodź na G, chodź na G dwa. Dobra, nie. Nie, Kapi, chodź, ja, ja idę w sumie na H dwa, nie wiem. Dobra, idziemy na H dwa albo na H jeden, ej, dobra. Idziemy tak do rogu, okej, do rogu. Dobra? H jeden, H jeden.
Ej, to są tacy dość porządni ziomkowie. Dobra, chodź na H jeden. Ej, mam dwa szkła. O, fu, dobrze. Dawaj, bierzemy to. Te, te. Dobra, szybko. No, zebrał nam. Ziomek, no, co ty robisz? Co się tak obijasz? Co, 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 co to? Dobra, nie wiem. Robię, zrobiłem to tutaj nam trochę ogniska. Dobra, będziemy mieli, no tak z trzy nasionka. Masz jeszcze coś? Ile masz tych orange? Znaczy, o... Nie, zielono. osiemnaście! Creeper, nie no. Uff, też się wynoszę. Rozumiesz, że on nam wziął ognisko? Nie, dobra, ja, ja, ja jestem na G jeden, ja jestem na G jeden, chodź tutaj w sumie na G jeden. Ej, jest crafting, perfect. I domek. Na G jeden. Muszę wbić to.
Mam Janek, nie mam. Chłopie.
No dobra, szybko się rób ognisko, bo mi to za chwilę przetworzy się. No szybko.
No co mam sobie to? Tylko że nie chłopy gonią. Ja jestem na G trzy. Zaraz
No, wszystko przeterminowane. Dobra, bez sensu. A ja nie mam nic do jedzenia.
Ja mam.
Ale jak ginę, to dobra, nie, ja
Gdzie ja gdzie
no, umarłem.
Janek, dawaj.
Dobra, no szybko, jestem przy ognisku. Creeper. Umarłem.
Grzyba, grzyba, grzyba.
No.
Nie? Dobra, zbieram to.
Dobra, no to myślę, że widzowie to by było póki co na tyle. Ja nie wiem jak, może, może będzie jeszcze druga część, taka dłuższa, może pół godziny, ale to nie wiem, jak będzie więcej lajków. No to dziękuję za dzisiaj. Do widzenia. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!